Anna Lewandowska nie może w ostatnich tygodniach narzekać na brak zajęć. Fitness guru ledwo co zakończyła zajęcia w ramach obozu sportowego dla pań z opasłym portfelem, a już musiała mknąć do Warszawy na charytatywny obiad dla polskich elit finansowych. W przerwach od biegania między zajęciami trenerka nie zapomina jednak o najważniejszych osobach w swoim życiu, córeczkach Laurze i Klarze oraz, rzecz jasna, mężu Robercie. W ostatni poniedziałek cała rodzina miała okazję spędzić trochę czasu ze sobą. Korzystając z pięknej pogody, załoga Lewandowskich wyruszyła do położonej między Monachium a Stuttgartem miejscowości Gunzburg, znanej wszystkim fanom klocków Lego. Na odwiedziny w słynnym Legolandzie rodzice postawili na niezobowiązujące stylizacje na sportowo. Swój look Anka uzupełniła o torebkę Constance marki Hermes. Taką samą, tyle że vintage, możecie dostać w internecie już za skromne sześćdziesiąt tysięcy złotych. Dziewczynki zostały natomiast ubrane w róże i granaty. Najbardziej wyróżniały się ich urocze okulary przeciwsłoneczne z oprawkami w kształcie stokrotek. Z zamieszczonych na Instagramie relacji z wycieczki możemy wywnioskować, że dziewczynki bawiły się tego dnia znakomicie. Niewątpliwie jednak dla Ani i Roberta pobyt w krainie klocków również miał pewną wartość sentymentalną. Nie jestem pewien, kto bawił się lepiej, ja i Ania, czy nasze dzieci, napisał polski strzelec pod zdjęciem sprzed bramy parku rozrywki.